Jak wspierać najbliższych w depresji? Szczególnie gdy chory obawia się sięgnąć po pomoc specjalisty. Jak działać, by w tym trudnym czasie motywować, a nie zmuszać do podjęcia działania? Bądź obecny i otwarty na rozmowę. Czasami samo wysłuchanie pomaga. Nie próbuj od razu rozwiązywać problemów i unikaj osądzania. Zapytaj, jak się czujesz, jak mogę pomóc, czy chciałbyś, chciałabyś o tym porozmawiać. Okazuj zrozumienie i akceptację. Nie dawaj automatycznych rad takich jak idź do psychiatry, czy wszystko będzie dobrze. Lepiej powiedz, widzę, że ci ciężko. Jestem tu dla ciebie. Zachęcaj do szukania profesjonalnej pomocy. Delikatnie sugeruj wsparcie specjalisty. Niczego nie nakazuj, ale zwróć uwagę na to, że to ważny element zdrowienia. Pomóż znaleźć psychiatrę czy psychologa, a jeżeli bliska osoba tego potrzebuje, odprowadź ją na wizytę i bądź dla niej wsparciem. Uświadom, że wiele ludzi korzysta z pomocy specjalistów i to może być pierwszy krok do poczucia się lepiej. Wspieraj cierpliwie i do niczego nie zmuszaj. Szanuj czas i gotowość bliskiej osoby do podjęcia leczenia, ale bądź wytrwały i wspierający. Pomoc specjalisty to najczęściej kluczowy element powrotu do zdrowia.